Data zadecydowała, że jest za Polakami Hulą i Murańką, a przed Tomaszem Pilchem. A zatem Stefan Hula i Klemens Murańka już na pewno w czołowej dziesiątce tego konkursu, ale Polacy daleko niestety od podium.
A na podium na pewno stanie Timon Pascal Kahofer. No duża niespodzianka. Ale my już zaczynamy walkę o zwycięstwo. Martin Hamann, Niemiec, wczoraj zwyciężył. Jak będzie dzisiaj? Leci wysoko i daleko! Ależ daleko pofrunął. No, upadek już tutaj w tej strefie, w której nie straci punktów. No to najdalszy skok weekendu, 137,5 metra. Zatem jeśli chodzi o letnie skoki w Wiśle, to wyrównanie rekordu. Tyle skoczył tutaj 10 lat temu Jure Sinkovec. A Hamann tak znakomicie kończy weekend. 137,5 metra. No, zgłasza akces, jeśli chodzi o Puchar Świata. Wiadomo, że jeszcze trochę do zimy się może zmienić, ale zwykle kto jest mocny we wrześniu, ten i dobrze otwiera Puchar Świata. Niższe noty, tutaj szesnastki, ale przecież odległość robi swoje. Wiatr też nie był jakoś bardzo mocny, 7,6 punktu zabrane i wyraźne prowadzenie Niemca.
Tak, tutaj nie było telemarku, ten odjazd też po skoku pozostawiał sporo do życzenia, no na jego szczęście przewrócił się dopiero za tą linią, do której oceniany jest styl za skok zawodnika, ale i tak sporo stracił na tych notach za styl. Wystarczyło jednak, bo tą odległością nadrobił, aby objąć prowadzenie, aby bardzo utrudnić tutaj zadanie Norwegowi Sanderowi Wosanowi Eriksonowi, który kończył będzie rywalizację. Czy będziemy mieli obniżenie belki startowej? Tak, z 12 już będzie skakał Eriksen, no bo te skoki poza rozmiar skoczni, poza 134 metr bywają niebezpieczne. Widzimy tam jakiś też uszczerbek, jeśli chodzi o trawnik.